Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Drodzy Państwo, w trakcie przygotowań do wyprawy muszę jeszcze kilkakrotnie podzielić się z Wami swoimi bieżącymi spostrzeżeniami, a nawet nie spostrzeżeniami, bo widzicie doskonale, co się dzieje wokół wyborów i fałszerstw, ale paroma wnioskami, a później będę się dzielił w trasie i wybaczcie, dziwne tła, które mogą być za mną w Transylwanii, będą to i zamki, i budynki, różne miejsca. A może będzie to ciekawostka. Tymczasem chcę zacytować parę spraw, które padły ze strony ludzi pracujących i zatrudnionych w Sądzie Najwyższym, bo jak wiemy, część ludzi, całość tak zwanej Izby Spraw Nadzwyczajnych, tam publicznych, część ludzi nawet w Izbie Pracy i sama tak zwana pierwsza prezes Sądu Najwyższego Małgorzata Manowska, to nie są sędziowie, to są ludzie, prawnicy, którzy zostali powołani wadliwie do Sądu Najwyższego i oni najbardziej bronią zdobyczy PiSu. Bo już wszystko wygląda na to, że te wybory zostały tak sfałszowane, że może okazać się, że to nie Karol Nawrocki wygrał. Bo inaczej o co by kruszyli kopie? Ja nie wiem. Nie chcę być szurem, który wie na pewno, bo wyczytał z fusów kawy rozlanej na psim pęcherzu, który umarł przy księżycu w pełni, gdy wyły sowy i szczekały koty. To bez sensu. Nie wiem. Dlatego, że poziom manipulacji ludźmi jest tak wysoki, że rzeczywiście większość Polaków mogła się zaktywizować i wybrać Karola Nawrockiego. Tylko chcę wiedzieć. Wszyscy chcemy wiedzieć i z tym najbardziej walczą. Także ludzie w Sądzie Najwyższym, którzy tam się dostali przez kuchenną furtkę. Zacytuję. Nawet gdyby zarzucane błędy dotyczyły dość dużej liczby, na przykład kilkuset komisji, to nie ma podstaw do weryfikowania prac ponad trzydziestu jeden tysięcy komisji w całym kraju. No dobrze, skoro tak pan uważa, a to uważa, sekundkę sprawdzę, profesor Krzysztof Wiak, prezes Sądu Najwyższego kierującego Izbą Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, czyli tą nielegalną, więc to jest nielegalny prezes tej, tej izby. On powiedział to w wywiadzie udzielonym portalowi money kropka p l. Tylko tak, jeśli nie widzi pan podstaw do sprawdzenia trzydziestu jeden tysięcy komisji, czy dwudziestu siedmiu tysięcy w Polsce, bo pozostałe były poza Polską, To z kolei ja nie widzę podstaw, żeby chociaż sprawdzać te setki komisji, czy półtora tysiąca, czy pięć tysięcy, w zależności od metodologii. I o tym będę mówił w następnym filmie o specjalnych badaniach przeprowadzonych, w których wykryto anomalie ponad wszelką wątpliwość. I on dalej krzyczy, prawo wyborcze nie zna takiej instytucji jak przeliczanie głosów w całym kraju. Prawo wyborcze mówi o tym, że przede wszystkim wybory muszą być równe, tajne, sprawiedliwe. Jeżeli są wątpliwości, to Sąd Najwyższy ma prawo to sprawdzić. W ogóle sąd ma prawo na wniosek prokuratury wskazać miejsca, gdzie podejrzewa, że mogło dojść do przestępstwa i sprawdzać. Co więcej, prokuratura, wszczynając śledztwo w konkretnej sprawie, może zabezpieczyć potencjalne dowody, zatem także worki z kartami do głosowania i przestrzegając wszelkich norm otworzyć plomby, zdjąć, przeliczyć. Nie na boku we trzech, bo to będzie budziło wątpliwości. Moje też, chcę wiedzieć, co tam się dzieje. Ponieważ sprawa dotyczy rzeczy jawnej, czyli wyniku wyborów, wyobrażam sobie, że można by stworzyć taki kanał na YouTube i tam wstawiać filmy bez żadnego montażu, filmy w czasie rzeczywistym, gdzie kręcono dokładnie jak komisja, ta komisja związana z prokuraturą weszła, byli różni świadkowie z różnych stron, niech PiS też da swoich. Wrzucili sto dwadzieścia tysięcy swoich ludzi do komisji, może znajdą parę tysięcy do liczenia. Nie chcą tego zrobić, ale chcą. I niech takie filmy będą. Ja żądam jasności. A nie żądam hokus pokus, żeby Trzaskowski wygrał. Cytat kolejny. Nie ma przepisów, które by pozwalały na ponowną weryfikację oddanych głosów tam, gdzie nigdy nikt nie dostrzegł żadnych nieprawidłowości. Ale jeżeli dostrzegliśmy nieprawidłowości w tym znaczeniu, że w wielu tysiącach komisji statystyczne nieprawidłowości są, więc jest to przesłanka, żeby sprawdzić, co jest grane. Ale przede wszystkim dostrzegliśmy nieprawidłowości, czyli działania zorganizowanej grupy przestępczej na poziomie całego kraju, to myślę, że to jest przesłanka, żeby sprawdzić teren działania tej grupy, czyli cały kraj. I tyle.
To Krzysztof Wiak, Aleksander Stępkowski jeszcze powiedział, Sąd Najwyższy nie ma podstawy prawnej, żeby coś takiego zarządzić, czyli różni prawnicy udający sędziów Sądu Najwyższego już próbują za wszelką cenę obronić swoje stanowisko, że nie, nie sprawdzamy. I tak ponoć na Małgorzatę Manowską sypią się iskry ze strony PiSu, że nie zablokowała kontroli tych jedenastu komisji wskazanych jako te, w których fałszerstwa na pewno nastąpiły. I to się potwierdziło. I to na skalę większą niż przypuszczano. Ja wiem, że niektórzy mówią o trzynastu komisjach, ale o co chodziło? Ponieważ było bardzo prawdopodobne, że w tych jedenastu wskazanych jako zupełnie wywrotowe będą fałszerstwa, to Sąd Najwyższy losowo wskazał dwie, w których żadna statystyka nie wskazywała na fałszerstwa, żeby mieć taki listek figowy, żeby stwierdzić, no popatrzcie, nie wszędzie były fałszerstwa. Skoro w dwóch z trzynastu nie było fałszerstw, to znaczy, że co, że wszystko jest w porządku? Wirtualna Polska to jest portal najwyraźniej niemal kupiony przez PiS. Zahakowany, wykupiony. Wirtualna Polska stała się organem szczekaczkowym PiSu. Od jakiegoś czasu, tam przede wszystkim autorem, który naklęczka przed Jarosławem Kaczyńskim i jego ideą państwa cały czas siedzi. Ja nie wiem, czy mu nie kupić, nie posłać takich nakolanników, gdzieś tam w jakiejś Castoramie są. To jest Patryk Słowik. Od dawna. Oczywiście on ma prawo mieć swoje poglądy, ale jako dziennikarz powinien pisać: Patryk Słowik, wyznawca sekty PiS. A on próbuje racjonalizować i pisze: różnica między kandydatami wyniosła trzysta siedemdziesiąt tysięcy głosów. Aby uznać nieważność wyborów, Sąd Najwyższy musiałby dopatrzeć się nie jakichkolwiek uchybień, bo te zazwyczaj występują, tylko uchybień, które mogłyby poskutkować zmianą zwycięzcy. Innymi słowy, trzeba by dopatrzeć się nieprawidłowości przekładających się na co najmniej trzysta siedemdziesiąt tysięcy głosów. Ja, mówiąc szczerze, takich nie widzę, wskazuje profesor Mariusz Bidziński w rozmowie z Patrykiem Słowikiem. Panie profesorze, nie dopatrzy się pan takich nieprawidłowości, póki nie zostaną sprawdzone te komisje. Że mechanizm fałszowania powstał, to już wiemy. Poza tym nie musimy dopatrywać się trzystu siedemdziesięciu tysięcy głosów więcej czy mniej w jedną stronę. Zamienione pakiety, ta bezczelność przekładania z jednej paczki do drugiej, to już jest jakby razy dwa, bo tu ubywa, tam przybywa, tak? Nie wiemy. Ale jeśli nie wiemy, pora sprawdzić. Komisja Wyborcza, Państwowa Komisja Wyborcza ma obowiązek stwierdzić, ile głosów dostał jeden, ile drugi kandydat. Państwowa Komisja Wyborcza przyznała, że tego nie wie. Czyli mamy otwarty proces, nadal proces liczenia. Patryk Słowik drugiego czerwca już, już drugiego czerwca. Olaf Maciejowski wyjaśnia, że aby uznać wybory prezydenckie za nieważne, złożone do Sądu Najwyższego protesty wyborcze musiałyby zostać ocenione przez Sąd Najwyższy jako zasadne w zakresie stawianych w nich zarzutów dotyczących naruszenia prawa wyborczego. To jednak nie wystarczy, żeby stwierdzić nieważność. Sąd Najwyższy musi ocenić, czy stwierdzone naruszenia wpłynęły na wyniki wyborów, czyli na to, kto w nich zwyciężył. Co ważne, chodzi wyłącznie o naruszenia, które mogłyby zmienić zwycięzcę. Czyli znowu to jest taka narracja, że jeżeli kupiłem nowy samochód i on jakoś jeździ i przy wrzuceniu wstecznego nie będzie jechał do przodu, a przy jedynki do tyłu, to poza tym, że wiele rzeczy w nim nie działa, jest ok i nie ma podstaw do reklamacji. Wiem, że to trochę prosty przykład, ale to tak działa. Widzimy, że dokonano fałszerstw, bo dzisiaj już nikt przy zdrowych zmysłach nie powie, że to są pomyłki. Pomyłki mogą się pojawiać, ale one statystycznie muszą działać na korzyść każdego z dwóch kandydatów. To nie może być tak, że ponad dziewięćdziesiąt procent jakichkolwiek wykrytych pomyłek działa na korzyść jednego z kandydatów i wiemy, że za tym wszystkim stoi wielkie fałszerstwo związane z wybieraniem członków komisji wyborczych. Zmiana prawa przed kilku laty, które to umożliwi. Więc to nie jest tak, że natychmiast żądamy od Sądu Najwyższego, którego de facto nie ma, bo ta izba to jest dziwna taka, to równie dobrze może być sąd kucharek, ale od kogokolwiek żądamy, żeby unieważnił wybory. Pierwsze, najważniejsze, policzyć głosy. Prokuratura może, mogłaby, Adam Bodnar w momencie, kiedy to nagrywam, ciągle jest szefem prokuratury, prokuratorem generalnym. Mam nadzieję, że jak to wyemituję, to już nie będzie. Albo jeśli będziecie jutro tego słuchać. Ja będę w drodze, będę prowadził jeszcze jakieś szkolenie, potem wyjeżdżam. No dobrze, prokuratura może zadziałać w kwestii zabezpieczenia kart do głosowania i ich przeliczenia w pewnych sytuacjach. Jeśli prokuratura uzna, że doszło do nieprawidłowości, podejrzenie fałszowania protokołów albo kart do głosowania, może żądać, ma podstawy prawne, bez żadnych tam sądów najwyższych, żądać wydania i zabezpieczenia kart wyborczych i innej dokumentacji wyborczej jako dowodu w sprawie karnej. I w razie wszczęcia śledztwa związanego z podejrzeniem przestępstwa wyborczego, to jest artykuł dwieście czterdziesty ósmy Kodeksu Karnego, prokuratorzy, prokuratorzy mogą wystąpić o fizyczne zabezpieczenie wszystkich kart wyborczych na terenie kraju. Mogą, jeśli uznają za konieczne dla zabezpieczenia materiału dowodowego. Czyli ludzie z tak zwanego Sądu Najwyższego twierdzą, że nie ma żadnych podstaw, zatem niech tego nie robią, to niech to zrobi prokuratura. Przy całej transparentności otwierania, przenoszenia i tak dalej, żeby, żeby to wycie takie nie wolno, nie wolno nie pojawiało się. Bo prokuratura może, wszczynając śledztwo, ale śledztwo nie zostało wszczęte. Przerażenie ludzi PiSu jest coraz większe. Przerażenie Andrzeja Dudy sięgnęło zenitu. Gdyby przerażenie miało skrzydła, Andrzej Duda już by po stratosferze fruwał i kwilił cienko. Pozwolę sobie przeczytać, tutaj tego troszkę jest, ze dwadzieścia wersów, ale jeśli nie mieliście okazji tego przeczytać, to pozwolę sobie to odczytać, dlatego że to, co napisał Andrzej Duda, jest znamienne, pokazuje jego przerażenie i poziom zabetonowania pewnego. On jest prawnikiem, nic go nie usprawiedliwia. Bo gdyby to kierowca ciężarówki pisał, no to rozumiem, nie, nie zna prawa, nie rozumie idei, nie wie, co to jest duch prawa i litera prawa. Że prawo, duch prawa mówi, że prawo się tworzy po to, żeby ustanowić równość i bezpieczeństwo społeczne. Cytuję zatem. Pan Donald Tusk z kolegami nie potrafią się pogodzić z przegraną w wyborach prezydenckich. Szanowny panie, problem nie w wyborach, ale w decyzji wyborców, bo ta jest jednoznaczna, trzysta siedemdziesiąt tysięcy głosów przewagi, czyli duże polskie miasto. Ale raczej w panów mentalności. Uważacie, że macie wygrywać i koniec. To, co robicie teraz, to zwykłe tupanie nóżką. Obsadziliście swoimi ludźmi i mężami zaufania kandydatów ugrupowań waszej koalicji wszystkie komisje wyborcze.
Wybraliście i macie swoich członków Państwowej Komisji Wyborczej. Firmy zamówione przez sprzyjające waszemu kandydatowi media robiły badania. I co, wszyscy oszukiwali? Wszyscy kłamali? Wasi ludzie źle liczyli głosy, żebyście przegrali? Nie, panie premierze. Nie jestem ciekawy wyników wyborów prezydenckich, bo je znam. Ogłosiła je oficjalnie Państwowa Komisja Wyborcza. Znam te wyniki tak samo jak wszyscy Polacy i politycy z całego świata, którzy złożyli prezydentowi elektowi Kar- Karolowi Nawrockiemu gratulacje. Tu jest jako Karol Nawrocki, bo to jest wpis elektroniczny. Natomiast powtórzę jeszcze raz radę, którą dałem panu ostatnio, jako ten, który stoi na straży bezpieczeństwa państwa i ciągłości władzy państwowej. Trzymajcie się z daleka od kart głosowania z wyborów prezydenckich. Nie mam cienia wątpliwości, że nie wolno dopuścić do tego, byście mogli choćby dotknąć oddanych przez obywateli głosów. To sprawa Sądu Najwyższego i P K W. Tej samej Izby Sądu Najwyższego, która uznała wyniki wyborów, dzięki któremu teraz rządzicie w Polsce. Tej samej, dzięki której jest pan teraz premierem. Niech pan z kolegami zaprzestanie prowokacji, kłamstwa i nacisków. To nie służy Polsce i poczuciu bezpieczeństwa naszych rodaków. Trzeba umieć przegrywać z godnością i szanować reguły demokracji. Ile razy w tym wpisie Andrzeja Dudy widać panikę, ile razy skłamał, ile razy wskazuje na to, że jest przerażony. Nie jest ciekaw wyników, bo podała je Państwowa Komisja Wyborcza. Otóż Państwowa Komisja Wyborcza już stwierdziła po pospiesznym, nadmiernie pospiesznym wręczeniu Nawrockiemu zaświadczenia, że jednak było ono fałszywe o tyle, że nie wie, ile tam głosów naprawdę oddali Polacy. Nie wiem, czy we wszystkich komisjach byli zawsze przedstawiciele Rafała Trzaskowskiego, bo nawet jeśli chociaż po jednym byli, to oni przecież mieli przerwę, nie siedzieli cały dzień. Natomiast czterokrotna nadreprezentacja zwolenników Nawrockiego powodowała, że przez długie godziny w niemal każdej komisji byli tylko ci, którzy za wszelką cenę życzyli zwycięstwa Nawrockiemu. Życzenie zwycięstwa nie jest przestępstwem. Natomiast, ponieważ to byli ludzie z kręgów Rydzyka i szkoleni przez PiS, no to śmiem twierdzić, że prawdopodobieństwo, iż są skłonni do oszustwa, jest znacznie większe. Ale pan Duda nie jest ciekaw wyników wyborów prezydenckich. Trzymajcie się z daleka od kart do głosowania.
Jeżeli prawo zezwala prokuraturze sprawdzać, to trzymajcie się z daleka. Okrzyk i taki podkreślony, wytłuszczony w wykonaniu prawnika i prezydenta jest cokolwiek niepokojący. Gdyby krzyczał trzymajcie się litery prawa, byłoby to nieco bardziej zrozumiałe. Natomiast z jednym się zgadzam. To sprawa Sądu Najwyższego i Państwowej Komisji Wyborczej. I niestety ma rację Duda, choć nie taka była jego intencja. To jest ta sama Izba Sądu Najwyższego, która uznała wyniki poprzednich wyborów, a ona nie powinna istnieć, powinna zostać zlikwidowana w ciągu dwudziestu czterech godzin, wyprowadzona, nie mówię w kajdankach może, to już kwestia prokuratury, ale wyprowadzona z Sądu Najwyższego jako nielegalna. Wszyscy sędziowie nielegalni powinni zostać poddani weryfikacji po powołaniu legalnej Krajowej Rady Sądownictwa. I stąd te wszystkie problemy tutaj, na które może się powoływać taki Andrzej Duda, wielokrotny zbrodniarz konstytucyjny. Niech pan zaprzestanie prowokacji, kłamstw i nacisków. Niech pan zaprzestanie. To jest trochę tak, <laughs> słuchajcie, jakby zbrodniarz z mafii krzyczał do prokuratora: niech pan zaprzestanie oskarżania mnie paskudnego. No bo to, że Duda jest wielokrotnym przestępcą konstytucyjnym, da się dowieść, tylko musi się skończyć jego kadencja i musi się ktoś za to wziąć. Ale pewne sprawy są tak oczywiste, co podpisał, czego nie podpisał, choćby to, co jest związane z deformą, jak niektórzy mówią, jako przeciwieństwo reformy systemu prawnego i sądowniczego w Polsce. I taki człowiek ma czelność nawoływać: trzymajcie się z daleka. Trzeba umieć przegrywać z godnością. Z tym się zgodzę. Jedyne, co chcemy, to po pierwsze sprawdzić, kto przegrał, po drugie sprawdzić, czy te wybory nie były w ogóle tak spreparowane, że należy je powtórzyć. Problem w tym właśnie, że nie ma kto tego sprawdzać. Nie ma kto sprawdzać, bo Sąd Najwyższy jest zhakowany przez PiS, że Trybunał Konstytucyjny jest zhakowany przez PiS. Zresztą ściągnąłem sobie tutaj, ktoś opublikował, otworzę, zerknę i przeczytam. Adam Liber napisał: dziwna była ta zmiana władzy w dwudziestym trzecim roku.
No bo tak, po półtora roku w Pałacu Prezydenckim Pisowiec, na czele Państwowej Komisji Wyborczej Pisowiec, na czele Narodowego Banku Polskiego Pisowiec, na czele Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji Pisowiec, na czele K N F-u Pisowiec, na czele Trybunału Konstytucyjnego Pisowiec, na czele S N Sądu Najwyższego Pisuwa. Prokuraturą wciąż rządzi Ziobro, może nie bezpośrednio, ale ma tam ogromną ilość ludzi. Służbami Wąsik z Kamińskim, może nie bezpośrednio, ale mają ogromne wpływy. Kościół panoszy się i wtrąca w politykę coraz bezczelniej. Za pomoc w aborcji więzienie. Ewa Wrzosek, pan Kwaśniak nadal ścigani przez prokuraturę. W mediach, jak nie symetryzm, to dezinformacja. Można by tak długo wymieniać, czy my na pewno wygraliśmy tamte wybory. No jest to przykre, ale zasadne pytanie. Wygrywanie wyborów polega na tym, że wprowadza się własny sposób prowadzenia polityki. On ma być transparentny, zgodny z prawem, przede wszystkim zgodny z konstytucją, ale zgodny z tymi obietnicami, tą linią, którą wyznaczyliśmy, proponując naszym wyborcom: głosujcie na nas, a będzie tak, tak i tak. Tymczasem, jak przeczytałem, jak to ładnie ujął ten człowiek, ciągle wygląda to tak, jakby zmiana władzy nie nastąpiła. Gdzieś we mnie tli się taka mała nadzieja, że premier wsiadł już do czołgu, tylko my go nie widzimy, że przygotował armię, wszystko zgodnie z prawem. Że przestaniemy wreszcie z dnia na dzień zwracać uwagę na słowa Kaczyńskiego, Dudy, Czarnka, że stanowczość stanie się orężem demokracji, że zostaną z dnia na dzień, jutro, w ciągu tygodnia, zlikwidowane nielegalne ciała, które ja nazwałbym tak zwanymi prawnymi nowotworami wszczepionymi przez PiS. Że przywrócona zostanie praworządność, nie trzeba na to półtora roku, nie trzeba roku. Tydzień czyszczenie i potem sianie nowej trawki. A potem decyzję w sprawie prezydenta, wyborów prezydenckich. Ten czy inny przede wszystkim musi być transparentnie, uczciwie i legalnie wybrany. O tym będę pisał i o efektach tego, kiedy władza zgodziła się, machnęła ręką, zgodziła się na wielki przekręt i doszło do rozruchów. O tym będę pisał w książce Zabić prezydenta. Nie jest to, powtarzam po raz kolejny, mój postulat, to jest postulat political fiction. Będę opowiadał o alternatywnej historii, która toczy się od dnia wyborów, a radykalnie zmienia się na początku lipca. Co się tam dzieje?
No, tytuł coś mówi, ale to nie to, że wam wszystko zdradza, przede wszystkim nie zdradza zakończenia. Można tę książkę już zamawiać. Tutaj w pierwszym linku pod filmem macie możliwość i wesprzeć mnie na jakieś sposoby, zamówić i tę książkę, która w drugiej połowie sierpnia będzie już wysyłana do was, bo jest w trakcie pisania, i inne, jeśli macie ochotę. Apeluję także o subskrybowanie, przybywa nas. Jesteśmy na etapie zdobywania ośmiotysięcznika, a jeszcze pół roku temu było nas niespełna tysiąc, kiedy zaczynałem. Zatem no niecałe pół roku temu, bo to w, w lutym, więc nie jest źle, ale niech nas będzie więcej. Potem dojdziemy do dziewięciu, przy dziesięciu tysiącach otworzymy szampana jakiegoś, przygotuję coś specjalnego. Mam nadzieję, że będzie to jeszcze tego lata. Drodzy, książkę można zamawiać, tę i inne. Kto ma ochotę mnie wesprzeć, przycisk wesprzyj. Coś się zatrzymało ostatnio, ale to oczywiście wasza wola, można mnie oglądać bez żadnego wspierania, ale łapkę w górę chociaż można dać. Komentarze mile widziane. Jeśli ktoś komentuje idiotycznie, wiecie, ja jestem zawodowcem słowa, specjalistą języka. W związku z tym, jeśli ktoś nawet rzuca inwektywy, mnie to nie boli. Wiem tylko, że sobie wystawia, wystawia jakiś, jakąś laurkę, na czarno, ale laurkę. Natomiast co państwo myślą o takim człowieku, który nie tyle pisze, nie zgadzam się z tobą, bo wolno, tylko pisze jakieś głupoty, inwektywy, no to <laughs> sami możecie to ocenić. Tymczasem żądam legalnego sprawdzenia legalności wyborów. Legalnego sprawdzenia, to ważne, zgodnego z procedurami. Musimy mieć pewność, na co zdecydowali się Polacy. Tak to widzę.